Akademia Afro Loków. Dzisiaj opowiem Wam razem z moimi trzema przyjaciółkami <laughs> o Akademii Afro Loków, a dokładnie o kursie online. Mamy oczywiście w ofercie również e, kurs stacjonarny, na który również serdecznie zapraszam, ale dzisiaj głównie o temacie kursu online. Kurs online jest stworzony na specjalnej platformie szkoleniowej. Możesz sobie ją odtworzyć na komputerze, na tablecie, na telefonie, w każdym dowolnym miejscu. Wystarczy, że masz połączenie z internetem i działamy.
Yes. What you think?
Dzisiaj opowiem Ci, jak działa kurs, co się w nim znajduje i jak to wszystko wygląda. Już dzisiaj możesz wejść na stronę afrolokikurs kropka p l i po prostu się tam zarejestrować. Jest to zupełnie za darmo. Dzięki temu chodzisz i widzisz wszystkie tematy, które tam poruszamy. Tematyka kursów jest bardzo rozległa. Mamy dla Ciebie część teoretyczną, część praktyczną, część marketingową oraz pliki do ściągnięcia, które są bardzo przydatne. Sama teoria składa się z bardzo wielu tematów, ale jest bardzo ważna i nie należy jej pomijać. Ja wiem, że wiele z Was interesuje się głównie tylko i wyłącznie praktyką, czyli najbardziej interesujące są przygotowanie włosów i bezpętelkowe wiązania. Ale uwierzcie mi, że ważna jest teoria, żeby zacząć te następne kroki. Mamy temat historii afroloków, czyli krótkie wtajemniczenie, skąd się w ogóle ta dziedzina wywodzi. Dostajesz listę sklepów, dowiadujesz się, co musisz przygotować, zanim zaczniemy część praktyczną, czyli lista narzędzi potrzebnych do startu. Przeciwwskazania. Wyczerpujemy temat, który jest bardzo ważny, a niestety wciąż bardzo bagatelizowany. Przygotowanie włosów, wybór włosów, jak doradzić klientce, rodzaje wiązań, etapy zakładania włosów, od czego zaczynamy, na czym kończymy, wykończenie fryzury, czyli ta wisienka na torcie, aby całość miała naprawdę efekt wow. E, reklamacje, jak sobie z nimi radzić, reklamacja, gwarancja, czym to się różni, e, korekta, też fajny punkcik, czy afroloki niszczą włosy, o tym też się tam dowiesz, obalamy mity i przekazujemy fakty. Porady dla klientek, jak mogą sobie radzić z pewnymi problemami, które mogą, ale nie muszą się pojawić. Jak długo można nosić afroloki i co na to wpływa. Higiena pracy, czyli bardzo ważny punkt w całości. No i ściąganie afroloków, bo jak się zakłada, to trzeba wiedzieć, jak poprawnie je ściągnąć. To jest tylko część teoretyczna.
Praktyka, czyli część praktyczna w kursie jest bardzo rozległym tematem, ponieważ jest najważniejszym tematem i tutaj oczekuję od Was jak najwięcej zaangażowania. Podwijamy rękawy i zabieramy się do pracy. Głównymi tematami poruszanymi w części praktycznej są warkocze i sama aplikacja afroloków. Jest to zupełnie oczywiste, jednak same warkocze mają bardzo dużo podtematów. Warkocze w, w afrolokach chyba są najważniejsze, bo jeżeli tutaj polegniesz, to całość polegnie. Tutaj skupiamy się bardzo mocno i ciśniemy temat do granic możliwości. Część marketingowa, czyli jak zbudować własną markę osobistą. Dla niektórych z Was będzie to zupełnie nowa droga. Jak znaleźć nowego klienta, jak sprawić, żeby z nami został, jak zbudować social media. Dowiesz się, co to jest mentalność przedsiębiorcy, jak rozmawiać z klientem, jak planować swoją pracę. Poznasz doskonałą strategię sprzedaży. Podczas kursu, jak już do niego dołączysz, dostaniesz zaproszenie do naszej specjalnej, prywatnej grupy, w której znajdują się tylko i wyłącznie nasi studenci. Jest to grupa wsparcia, na której wyczerpujemy wszystkie tematy, problemy, rozmawiamy o wszystkim, co dotyczy afroloków, jak i przedsiębiorczości. Jesteśmy tam na bieżąco ze wszystkimi tematami. Raz w tygodniu spotykamy się online, aby omówić najważniejsze tematy, problemy, które gdzieś tam powstaną lub jakiekolwiek zagadnienia. Jeżeli masz pytania, to my tam na nie odpowiadamy wspólnie. Jest to już fajnie rozwinięta grupa afromaniaków, studentów Akademii Afroloków, gdzie naprawdę się wszyscy fajnie integrują i wspierają.
What you think?
Mam nadzieję, że wyczerpałam temat. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało proszę piszcie pod spodem, ja na pewno odpowiem. Możecie również pisać do mnie na Messenger, na majaglamstudio. Zajrzyjcie koniecznie na stronę afroloki kurs kropka p l, tam macie bardzo dużo informacji na temat kursu. Zalogujcie się, zobaczycie wtedy tematykę kursu, ile tych tematów jest, jest ich bardzo dużo.
What you think?
A teraz mam zadanie dla Ciebie. Jeżeli zdążysz wcisnąć suba i lajka w ciągu czterech sekund, to znaczy, że interesuje Cię tematyka afroloków i chcesz zobaczyć, chcesz widzieć kolejne nasze filmiki.
Yes.